Dzień dobry, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się tematem wiązarów. Wiązarów dachowych, czyli powiedzmy alternatywy dla więźby tradycyjnej. Tak jak widzicie, tutaj wiązary już u mnie leżą. Przyjechały wczoraj na budowę, bo ta firma, czyli Wiązar Polska, najpierw wysyła sobie kierowcę z dostawą, a ekipy montażowe są niezależne, że tak powiem, od nich. I ekipa przyjedzie, dzisiaj jest sobota, przyjechało to w piątek, a ekipa ma przyjechać w poniedziałek albo we wtorek. Więc to też postaram się Wam pokazać, jeśli mi pogoda pozwoli, bo zapowiadałem deszcze. No i co? Zobaczymy. A co ja teraz dzisiaj robię? Zaraz Wam pokażę, co ja dzisiaj robię. Biorę sobie pręty, takie pręty gwintowane. Tu mamy M14 i muszę je zamontować. Już Wam pokazuję gdzie. Hopa, hopa. W kilku miejscach, to znaczy tam na ścianie szczytowej, w tej wnęce i tutaj na tych ścianach działowych. Tak jak mamy tutaj dolany ten taki podporę słup. W tym miejscu będzie oparta płatew. No i tak jak widzicie, one idą tutaj na każdej ścianie działowej do samego końca w linii z drugą taką wnęką. I tam będzie oparta płatew. No a na płatwi będą oparte wiązary. Zabieramy się do roboty.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
Brawo ja. Mam kotwę chemiczną. Mam pistolet do tego. Ale mieszacza już mi zabrakło. <laughs> Miałem w domu w piwnicy i zapomniałem wziąć. Myślałem, że tutaj jeszcze mam, ale zapomniałem, że ostatnio dwa zużyłem. No to co? Dzisiaj to tylko ponawiercam, a jutro po prostu przyjadę wkleić i tyle. No nie będziemy tutaj kombinować. No.
My brain, that's why we take drugs to escape. I feel the rain, it burns like pain. Alone again, where are my friends? I need to change things in my brain. That's why we take drugs to escape. The weather speaks to me, a different frequency. Gave you a piece of me, but you left so easily. I thought you needed me, you kept deceiving me. Think you mistreated me, what did you ever see in me? I'm in a better place, I'm in a sweater space. Thumb holes a warm embrace, taking me to better days. I work to make a change, I work through all the pain. Distractions keep me sane, I may never be the same. Let me feel for a minute, wait, I don't like that, quit it. I'm a real big cynic, I don't really trust too much, I limit. But when I do, I'm committed. And when I do, man, I'm in it. I'm by your side till we win it. Ride or die, I'ma always stay with it. Got my mind tangled in knots, trying to hide from the painful thoughts. Crouching behind all the memories lost, the happy ones between the awful spots. I visualize a lot, Protagonistic thoughts, antagonistic thoughts. I try to win, I try to see the plot. I feel the rain, it burns like pain. Alone again, where are my friends? I need to change things in my brain. That's why we take drugs to escape, but that don't change a fucking thing. I need some space, it's not a phase. These sleepy days, they keep me sane. I'll dream of rain that caused. It's so cold outside. Why am I in this life? Why am I here alive? The only point survive. But if we all just die, then we all fail with time. No, that cannot be right. There must be more to life. I wanna make a difference. I wanna be consistent. I wanna be committed. That shit can't
W ogóle super sprzęcik. Taka dmuchawka z AliExpress gdzieś za stówkę. I do takich rzeczy właśnie, gdzie trzeba przedmuchać z pyłu. Rewelacja. Naprawdę. Wiadomo, bateria nie trzyma jakoś długo, jakbyście chcieli, nie wiem, osuszyć tym auto czy coś, to no raczej nie, nie? Ale do takich rzeczy super.
you want. I look back on the things that made me run. They made me who I am, the reason for all I've done. I feel the rain, it burns like pain. Alone again, where are my friends? I need to change things in my brain. That's why we take drugs to escape.
Dobra, nagram wam szybkie zakończenie, bo nie mam za dużo czasu, a trochę już czasu minęło od kiedy w ogóle tutaj to wszystko się działo. Cały czas jakoś tak nie było mi po drodze. Wiązary mamy. Wiązary mamy. Chłopaki tutaj walczyli przez 2 dni, bo niestety trafiła im się pogoda, deszcz ze śniegiem i no ciężko mieli, więc robili to łącznie po powiedzmy półtora dnia zamiast jeden. No i teraz tak, jak to wygląda. No to jest, zresztą widzicie, nie jest to nic jakiegoś nadzwyczajnego. Tam murłata, tutaj płatwie, które idą po całości, po długości. Dwie czternastki skręcone ze sobą, po to, żeby się to nie uginało. Tutaj oparte na tych ścianach działowych, tak jak wcześniej mówiłem, mam nadzieję, że mówiłem, bo tak jak mówię, chwilę czasu to już było temu i nie pamiętam tak naprawdę, co tam wam mówiłem. No, tak to wygląda. Jestem jak najbardziej zadowolony tutaj z całości tego. Wyszło to. Zobaczę teraz, czy wy to jakkolwiek będziecie widzieć, czy nie. Może tak, może nie. Oby. Wyszło to fajnie równo. Tutaj wam pokażę jeszcze na przykład z tej strony znowu. O, w ten sposób.
Tak więc tak to wygląda. Firma, która to robiła, to Wiązar Polska. Myślę, że mogę śmiało polecić. Cena dosyć adekwatna do tego, co bierzemy. Ja nic z tego nie mam, że ich polecę. Po prostu jestem zadowolony ze współpracy i tyle. W sumie od razu wam powiem, ile za to zapłaciłem, bo dlaczego by nie. Koszt całych tych wiązarów plus tutaj tej ostatniej, lepiej to chyba od drugiej strony widać, tej ostatniej krokwi, która wystaje poza, to było 29 tysięcy z groszem brutto. Więc tak to się kształtuje. Pierwotna tam wycena, która nie uwzględniała właśnie tej ostatniej krokwi, ostatnich dwóch krokwi wystających. I tam paru zmian, jak dobrze pamiętam, nie mieliśmy tutaj. Teraz ten stryszek, który tam powiedzmy będzie, no to będzie taki naprawdę stryszek, nie? Jakiś metr tam 70 w szczycie, wrzucić tylko jakieś kartony i tyle. Wcześniej w pierwotnej wycenie tego nie było. Pierwotna wycena tam oscylowała w granicach 26 tysięcy, coś koło tego. No, to tyle, lecę, bo zaraz mi się skończy jakiekolwiek światło. A co muszę jeszcze zrobić? To powrzucać kilka szpilek, bo niestety nie zdążyłem zrobić tego wcześniej, zanim oni zamontowali te murłaty. No i muszę to teraz zrobić, bo jutro <laughs> wjeżdżają z pokryciem dachu i już nie będę mieć do tego dostępu. Dobra, do następnego, cześć.